Łukasz Piekarski, witam w kolejnej wywiadówce. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Kewin Wiwatowski, nazywany często wojownikiem z Grudziądza, zawodnikiem MMA. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Na początek wsiadamy w wehikuł czasu, cofamy się o połowę Twojego życia wstecz, czyli jak miałeś 11 lat. Powiedz mi, okładałeś wtedy swoich kolegów na podwórku, czy byłeś jednak grzecznym chłopcem?
Nie, nie było nic takiego. Ja raczej byłem taki właśnie typem spokojnego chłopaka. Taki wstydliwy, bardziej gdzieś tam troszkę wycofany, ale no.
Aha. To powiedz, skąd u Ciebie się wzięło to zamiłowanie do walk, do tego aktywniejszego uprawiania sportu?
No gdzieś tam sport to się przejawiał od tych najmłodszych lat. Gdzieś tam już w podstawówce na zawody takie szkolne, gdzieś w gimnazjum i właśnie w gimnazjum gdzieś tam ojciec mnie zaprowadził na trening. No i tam gdzieś mi się spodobało.
Mhm. Komu zawdzięczasz? Komu najwięcej zawdzięczasz? Kto był przy Tobie na początku tej Twojej przygody, takiej poważniejszej ze sportem?
No właśnie, tak jak już tu wspomniałem, to no, mój tata wziął mnie na trening. Spodobało mi się to.
Mhm.
No i już po prostu zostałem.
Aha. A było ciężko?
No na pewno, początki <laughs> zawsze ciężkie.
Wracałeś do domu z, nie wiem, z jakimiś śladami na twarzy?
Oczywiście, że tak. Oczywiście i to nie raz.
A ty rodzice, ale co? Rodzicom, rozumiem, to nie przeszkadzało.
No nie, oni tam wiedzieli. Mniej więcej wiedzieli, co mogą się spodziewać po prostu, jak wrócę z treningu.
Mhm. Powiedz, a dzisiaj żyjesz tylko ze sportu? Chodzi mi teraz o kwestie finansowe. Czy sport jest takim dodatkiem do normalnej pracy?
Znaczy powiem tak, dorabiam weekendy, bo nie dałbym rady wszystkiego pogodzić, jeśli bym chciał trenować, tylko trenować całkowicie i przy tym nie zarabiać żadnych innych pieniędzy, to no, mogło być naprawdę ciężko, bo ciężko w tych czasach naprawdę o sponsorów.
Mhm.
No i tak samo jakbym miał normalną pracę, nie mógłbym poświęcić się w całości,
Mhm.
bo okres przygotowań to są no, 2 treningi dziennie. Także myślę, że pracując, jeśli bym robił od poniedziałku do piątku, no to maksymalnie jeden trening mógłbym zrobić. A to nie jest za dużo.
Właśnie powiedziałeś, że ciężko o sponsorów. Pewnie w Grudziądzu tym bardziej.
No rzeczywiście, ale już tam coś się pojawia, jest coraz lepiej na pewno.
No właśnie, bo widziałem w postach na Facebooku często oznaczasz różne osoby, firmy, które ci pomagają i jakby było ich coraz więcej, mam takie wrażenie.
No tak, dokładnie. Piszę dużo też do firm, czasem firmy same się do mnie odzywają. No i na pewno jest coraz lepiej. Czym więcej tam słychać, czym więcej się pokazuje w telewizji, w jakichś wywiadach, to na pewno jest lepiej dla mnie.
Mhm. Okej, powiedz mi teraz, jak wyglądają twoje przygotowania do walki? Jak wygląda taki dzień treningowy w trakcie przygotowań? Wspomniałem, że 2 razy dziennie trenujesz.
Tak.
Jak to wygląda?
No wstaję, jem.
Co jesz? <laughs> Jakaś specjalna dieta jest?
To standardowo, no jest dieta.
Mhm.
Jest dieta rozplanowana dokładnie w okresie przygotowawczym. Więc wstaję, praktycznie zaczynam dzień treningiem. Później wiadomo, wracam do domu, jedzenie, suplementy, odpoczywam, robię drugi trening. No i tak w zasadzie wygląda mój dzień w tym mocnym okresie przygotowań. Że jest praktycznie dwa treningi i między treningami jest odpoczynek.
Mhm.
I w sumie tak wygląda cały dzień.
A już na takim finiszu przygotowań trochę zwalniasz, czy cały czas do ostatniego dnia?
Znaczy nie do ostatniego dnia, tam tydzień przed już jest trochę luz.
Mhm.
Jeden trening, może jeszcze na początku tygodnia dwa treningi delikatniejsze. No i w sumie myślę, że tam przed walką to już całkowicie nie robię nic, te jeden, dwa dni całkowicie nic nie robię.
Okej.
Delikatny rozruch może.
Powiedz mi, co czujesz na 5 minut przed wejściem na ring?
No adrenalina, jest adrenalina na pewno.
Mhm.
Ale akurat taka pozytywna, bo naprawdę w momencie, kiedy wiem, że zaraz mam wejść, to najlepiej bym nie czekał, tylko po prostu już bym wszedł. Już bym wszedł.
Mhm.
Taka pozytywna chęć walki, nie?
A stres jest?
No wiadomo, nie? Tylko głupi się nie boi tak naprawdę. Jakiś tam stres z tyłu głowy jest. No ale taki sport, no my lubimy tą adrenalinę.
Mhm. Okej, a powiedz mi, co się dzieje w twojej głowie, gdy już toczysz walkę i twój rywal zaczyna nad tobą dominować?
No bywają też takie sytuacje. Ale na pewno staram się skupić na swojej pracy, wyeliminować jego mocne strony i walczyć do końca. Na pewno charakter pozwoli na wiele.
Mhm. Twoje walki pokazuje też telewizja. Całkiem niedawną galę w Ciechanowie, bodajże telewizja Puls, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, tak, dokładnie.
Czy ten fakt, że telewizja pokazuje twoją walkę, jakoś dodatkowo cię stresuje, motywuje, czy nie ma to dla ciebie znaczenia, że patrzą kamery i...
Znaczy nie odczuwam żadnej presji. Po prostu tak jak walczyłem wcześniej, tak walczę teraz. Nie czuję presji tej telewizji.
Mhm. Okej, dobra. Pokazywali cię kilka razy w telewizji, stałeś się przez to rozpoznawalny w Grudziądzu jakoś bardziej? Czy niekoniecznie? Jak to wygląda?
Znaczy w Grudziądzu to tak ogólnie znam tu większość ludzi na pewno i no nie wiem, nie widzę, żeby na przykład coś się tam zmieniło. Może gdzieś tam za plecami ktoś mnie coś obgaduje, no nie wiem, nie?
Mhm.
Ale tam nic się chyba nie zmieniło.
Ale na tych galach już nie jesteś anonimowym zawodnikiem, jak się pojawiasz.
No na pewno w jakiś sposób nie jestem anonimowym, bo no, podchodzą ludzie, witają się, rozmawiam z nimi. No na pewno jestem coraz bardziej rozpoznawalny.
Powiedz mi, jak twoje walki znosi twoja dziewczyna?
No stresuję się, bardzo się stresuję.
Mhm.
No ale no, ona chce, żebym się bił cały czas. On wie, że to jest po prostu moja pasja. No i no musi to znieść.
Mhm. A właśnie, twoja pasja, powiedz, na ile to jest dzisiaj twoja pasja, a na ile sposób na życie?
No ciężko powiedzieć. Póki co, no jeśli muszę pracować, żeby żyć, no to jednak to jest takie 50 na 50.
Mhm.
Oddaję się temu w pełni, wiadomo. No ale jest ciężko, no nie wiem, co będzie za parę lat. Może się nie uda, może się uda i może już nawet nie będę musiał pracować, tylko będę żył ze sportu. Nie wiadomo.
Mhm. A masz jakiś plan B, czy na razie o tym nie myślisz?
Zawsze jest plan B.
Aha, dobra, to powiedzmy nie będę wnikał w ten plan B. Dobra, czy jest ktoś, kto cię dzisiaj inspiruje w tych walkach?
Inspiruje. Na pewno moją dużą inspiracją jest Marek Piotrowski, znany kickbokser. Może i mniej znany tak naprawdę, bo no, nie było o nim aż tak głośno, ale jest naprawdę wspaniałym zawodnikiem. Na dzień dzisiejszy praktycznie nie może słowa wymówić na skutek tych wszystkich ciosów na głowę.
Mhm.
No ale jest naprawdę mega gwiazdą, mega zawodnikiem.
No ale pewnie nie chciałbyś tak skończyć, żeby po tych wszystkich ciosach nie móc chociażby wywiadu udzielić.
No na pewno nie, na pewno nie.
Dobra, a jest ktoś, z kim chciałbyś stoczyć walkę? Teraz powiedzmy możesz dowolnie wybrać rywala.
Aż tak chyba daleko nie wybiegam. Na pewno chcę sobie podnosić poprzeczkę coraz wyżej. No i spróbować się z coraz to lepszymi zawodnikami.
Już myślałem, że powiesz, że z Popkiem chciałbyś walczyć. Albo z Pudzianowskim.
Nie, aż tak to nie. Myślę, że gdzieś, kurczę, wybiegam za granicę jak już.
Czyli polscy rywale niekoniecznie.
No niekoniecznie, no chciałbym, mam tam swoje takie małe marzenia, także oby się spełniło.
Ale jakbyś dostał propozycję walki, na przykład, nie wiem, Popek chce wyciągnąć rękę do zawodnika z Grudziądza i chce z nim powalczyć.
No i ja nie odmawiam walk, także ja tam jestem otwarty raczej na wszystko, podejrzewam.
Czyli za 5 lat, rozumiem, albo za 3-4 lata na Polsacie będziemy oglądali walkę Kewina Wiwatowskiego z Popkiem.
Kto wie?
Zapamiętajcie to. Dobra, i jeszcze na sam koniec. Jakie Kewin Wiwatowski ma marzenie? Takie największe, związane ze swoją pasją.
No właśnie, no moim największym marzeniem to jest UFC. Amerykańska wielka organizacja, numer 1 na świecie. Wspaniali zawodnicy i móc naprawdę z nimi rywalizować to było coś wielkiego.
Dziękuję Ci za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Kewin Wiwatowski, zawodnik MMA, grudziądzanin. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kolejna wywiadówka za tydzień w czwartek. Do zobaczenia.